Witam.
How can you see into my eyes like open doors?
Wiele lat temu narodziła się historia potężnego paladyna imieniem Hyperion. Jego miecz,
Tak, to Hyperion. Niestety nie kabury.
a raczej 1000 mieczy, które posiadał,
Niestety ten teatr jest bardzo mało budżetowy.
były raną na ciele wielkiego stwora imieniem Antaras. Taki był jego ryk, kiedy potężny paladyn odciął Antarasowi przyrodzenie.
Po czym je zjadł.
Tasty, yes.
Myślał, że nie ma na tym świecie przeciwników godnych jego.
A, qualified.
Dlatego
Wolę on nie myślał.
udał się do stwora imieniem Walakas. Przemierzając krainy,
Buru, buru!
szedł przez krainy innych ludzi,
Buru, buru!
którzy źle go potraktowali.
Zły dotyk boli przez całe życie.
W końcu doszedł.
Sam!
Sam.
Samowystarczalny.
Udał się do jaskini Walakasa, stąpając po gorącej lawie. Jednak wytrzymał ból, gdyż miał buty rodem prosto z koszmaru.
Nike, impossible is nothing.
Nightmare plus 5.
Stanął naprzeciw Walakasowi, patrząc w jego zakrwawione oczy. Jednak Walakas na sam widok tego potężnego paladyna Hyperiona i jego potężnej tarczy, potężnej tarczy mówię!
Tak, tej potężnej tarczy.
Plus 10.
Niestety miał 3,5 kilo więcej.
Oh shit.
Dosłownie.
Z tego wszystkiego Walakas umarł. Hyperion nie wiedział, co z sobą począć, lecz nagle wymyślił, że pójdzie pokonać wielkiego stwora mieszkającego na samym szczycie wieży imieniem Baju. Wspinał się więc na 11. piętro wieży zuchwałości.
Nie zapominaj, że masz lęk wysokości.
Na samym szczycie sobie przypomniał o tym lęku wysokości.
Matko Boska!
Spadł! Pół godziny później, upadając, zablokował cios tarczą.
I ziemia dostała stana.
Ziemia ogłuszona wydała nową górę na swoim łonie. Wspiął się znowu. Tym razem nie spadł. Na chwiejnych nogach stanął naprzeciw pomnika Bajuma, który powoli zaczął się stawać żywym ciałem.
O kurde, znowu gołębie mnie pobłogosławiły.
Błogosławieństwo gołębi jak sprawiło, że Hyperion zobaczył słaby punkt na ciele tego wielkiego stwora. Z wielkim impetem i krzycząc "This is Sparta!"
Sparta!
podbiegł i kopnął Bajuma w krocze.
This is Sparta!
Tak, moje dzieci, Bajun umarł. Nim jednak umarł, Hyperion potężnym swoim ciosem nożnym podbiegł i jeszcze raz krzycząc
This is Sparta!
kopnął go, po czym Bajun spadł na samą ziemię.
Madness!
Hyperion więc po pewnym czasie siedział w karczmie w wiosce łowców. Nie wiedział, co z sobą począć.
Gul, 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 gul,
Doił browary.
Jeden za
gul,
Fakt, ledwo je splajtowało, bo po jednym już umierał.
drugim, drugi za trzecim.
gul, gul. O, jakiś pijak!
I tak sobie pomyślał sobie troszkę, że uda się do wielkiego Anheliusa, legendy całego świata Alsero.
Wyskakuj!
Siedząc na arenie, spotkał go, a raczej jego cień, gdyż go tam nie było. Walczył sam ze sobą wiele godzin. Padł, bo gdyż zadał sobie wiele ran, sam sobie oczywiście. Jednak wstał.
Winnik?
Potężny paladyn imieniem Hyperion był nieśmiertelny bowiem. Walczył dalej z Anheliusem, którego tam nie było.
Big Village.
Odniósł wiele ran, ale wygrał. Tak, moje dzieci. Opowiadał wiele razy, że walczył z Anheliusem. Rozpowiadał wszem i wobec. A to, co mówił, niosło się w niebo światy.
To the sky.
Takoż więc prawda była trochę inna, ale to tylko troszkę.
No troszeczkę.
Walczył on bowiem raz z Anheliusem, jak dobrze było. Niestety jego spotkanie nie było zbyt dobre, gdyż wyrwał 3 TS-y w plecy i plastera, po czym padł. Takoż więc zapraszam, moje dzieci, was na następną opowieść, którą będę snuł niedługo. A wielki Hyperion, podziękujmy mu, że możemy opowiadać o nim takie piękne historie. Na cześć Hyperiona!